Nie tylko Kwaśniewski przegrał w życiu z Finlandią, czyli Probierz jest do zwolnienia, a następny selekcjoner to niech Lewandowskiego na kolanach błaga o powrót. Można się było spodziewać, że co do Probierza to wszystkim się oczy otworzą dopiero jak lewemu się w tej kadrze zamkną. Ale żeby już w pierwszym meczu o punkty... Polacy rozpoczęli spotkanie z Finlandią z animuszem, ale każda niewykorzystana setka, a tych trochę było, zamiast zwyczajowego przekleństwa generowała w polskich domach komentarz Lewandowski by to strzelił. Kiedy zaś stracili bramkę, to okazało się, że mają szklaną psychikę, bo jako zespół totalnie się rozbili. A kontaktowego gola na 1-2 strzelili dosłownie dupą. W trakcie spotkania kibice krzyczeli. Selekcjoner zaś z kolei po meczu odpowiedział im, że nie ma zamiaru podawać się do dymisji. No też bym nie miał zamiaru, jakbym zarabiał tyle co on.
Ile?
Ale na takich selekcjonerów gagatków to już pomysł miał Jan Tomaszewski.
Nie można go zwolnić. Trzeba go po prostu wypierdolić dyscyplinarnie.